Hej, siemanko, z tej strony ENDgirl i w dzisiejszym odcinku jest ze mną...
I Geora.
<laughs> Tak, i w dzisiejszym odcinku będziemy wchodzić sobie na dziwne gry dla dziewczyn, w których głównie chodzi, przynajmniej w tej chodzi tylko o to, żeby się ubierać. I no, jak widać...
Albo...
<laughs> Pięknie, pięknie, dobre. Co tutaj jest? Pierwszy... Co to jest?
O, to jest dobre.
<laughs> O, to jest piękne!
A, czekaj, ja jeszcze widziałem lepsze coś.
To też są spoko rzeczy.
O, to jest dobre.
O. <laughs> Ej, dawaj, chodź, idziemy do tego cudownego sklepu, bo już wcześniej graliśmy.
No ej.
To chyba tutaj było. Tak, to tu jest ta cudowna sukienka.
Trochę tutaj byłem za gruby i się rozpruło.
<laughs> Tak.
O, ale to jest idealne.
<laughs> Tak. Tak, ta gra mnie rozwala, naprawdę. <laughs> Może wy nie wiecie, co jest w tym śmiesznego, ale...
Jestem tu tylko po to, żeby zostać Spider-Manem. Czas skończyć twój żywot, bo to jest największy cringe, jaki widziałem w Robloxie.
<laughs> Dobra, widzimy się na kolejnej grze. Witam na kolejnej grze i jako patyczaki się z wami witamy i nie rozumiem, czemu w każdej grze muszą być różowe drzewa.
Ja jestem patyczakiem.
Ja tego nie rozumiem.
Ej, a dlaczego ja mam takie grube nogi, a takie chudziutkie nóżki? Znaczy nie, rączki.
Na to pytanie nikt nie zna odpowiedzi. Już się boję, dopiero tu weszłam, już się boję. Dobra, co tu jest? Co to jest? Czy to są buty?
Ubrania. O, patrz na mnie.
Aha, można sobie buty, kolor. Ja patrz, jak to wygląda! Ale mam piękne buty.
A patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie.
Czekaj, ja też to mam. Minecraft.
Zielone. Jeju, jak zielone buty wyglądają.
Jakie to jest badziewne, dobre.
Jeszcze nie? O, te będą. Te będą idealne.
Ej, patrz, jak ten plaster wygląda.
<laughs> Nie wiem, to jakąś postać przypominasz teraz.
Jak to wygląda? O dobra, to są jakieś rzeczy. Okej.
O, jeju, jakie ja mam wielkie buty. Zielone.
I to zielone jest, ja nie mogę.
O, teraz to jest dobre.
Okej, coś... O, jak pięknie.
O, ty, znalazł coś dla chłopów. Ja może...
Jak to pięknie wygląda.
O, ale ja jestem Kigeora.
Dobra. Dobra. I co masz tam jakieś włosy? <laughs> Co to jest? O, jak pięknie, jaka jestem piękna. O, niebieskie włosy muszą być ja. O. <laughs> Jak to wygląda? Okulary, patrz, są cool okulary. O, tu jest kilka cool okularów.
<laughs>
O, cool okulary, okej.
O, ja
<laughs> I Geora jak nic! Oczywiście co trzeba mieć? Trzeba mieć cool torebkę, byle jaką.
O, takie. Takie.
O, jaką piękną. <laughs> Jaką piękną mamy torebkę. O, jest spódniczka, ja nie mogę. Marzenie. Czekaj, co tutaj... Co to jest? O, to jest piękne.
Torebka będzie czarna. Ja sobie nie wyobrażam nosić innej niż czarna, albo...
Ja muszę mieć to. O, jaka ja jestem teraz piękna. <laughs> Jestem coraz piękniejsza. Co tutaj można mieć? Dobra. Mogę... O, ja chcę być aniołem.
Mogę...
Dobra, już.
Co?
No bez aureola tu. Jestem bardzo grzeczna. <laughs> Ta gra jest taka piękna. Można mieć kolczyki. Oczywiście trzeba wziąć wszystko, co się tylko da. Dobra, takie coś.
O, ja mogę mieć aparat, żeby sfotografować kogoś, kto się potknie.
<laughs> Kogoś, kto się potknie. <laughs> Okej. Dobra, to
Make-up. Jeszcze muszę inny make-up zrobić, bo ten słaby.
no, faktycznie trzeba go zmienić. Ajajaj.
O, to! Idealne! Najlepsze, najlepsze co mogę zrobić. Najlepsze, najlepsze.
O, to jest piękne.
Tęczowe usta.
Ten makijaż jest bardzo piękny. <laughs>
<laughs> Proszę, ja już nie chcę. Czemu ja się na ten odcinek zgodziłem?
Ściana dwór.
O, dzień dobry, to selfie.
O, dobra, chodź, zrobię sobie selfie. <laughs>
Ten. To jest nasz portret gończy, nie, jak to się nazywa.
O.
Szukają nas na
Widzimy się na kolejnej grze.
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
Nie zadzieraj ze mną! Znam karate! Ja! Ho! Ja!
Dobra, słuchajcie, wbiliśmy na kolejną grę i jak tylko to zobaczyłam, to znaczy, że będzie ciekawie.
To jest Barbie House.
<laughs> Tak. Będzie ciekawie.
A i
Różowe włoski, bo oczywiście jak to się O, pff. <laughs> Patrz, jak pięknie.
no.
A chwila, to się usuwa.
Mogę, ja chcę od razu twarz dostać.
Ojej. Halo, czemu ja jestem bez twarzy? Co jest?
Ja chcę twarz za darmo, halo.
Tam są twarze, chodź, ja widziałam twarze.
Dobra. Nie, chodź, nie, ty chodź za mną, bo ja tutaj chodziłem wokoło i znalazłem jak coś to kod.
Chodź, idziemy. Pamiętasz ten kod jeszcze? Bo on pewnie jest tutaj.
Tak, znaczy zapisałem sobie go na czacie.
Wpisuj.
1, 6, 1, 7, 1, 8.
A jej odpadło. Odpadło jej dymek.
Halo, my tam chcemy wejść, znaleźliśmy kod.
Czekaj, bo coś jest tutaj. O, marshmallow.
Lol. Dobra, to jest bardzo ciekawe. Da się to ubrać? Nie da się.
To jest do kupywania. To od razu cię do kupywania zmuszą.
Dobra, jednak badziewna ta gra. Co to jest w ogóle? Aha, jakieś takie coś. Co ja zrobiłam? Zniszczyłam! Patrz, można potem to niszczyć.
Pokaż. Gdzie? Ty, niszczymy.
Tu, dawaj na tym. Jakie fajne, rozwalamy grę.
Rozwalam. No to jest super.
Przykro mi.
Ta gra to jest super.
Aha, mścimy się, nie daliście nam ubrać jakichś dziwnych ubrań. Kazaliście nam jej kupić za robuxy.
Nawet nie mam robuxów. Na szczęście.
Okej, ta gra jest dziwna, dziwniejsza niż myślałam. Tam były jeszcze twarze, a żeby być cool, trzeba mieć twarz.
To jest... Zanim tam dobiegniemy.
O, jak to na przykład jak tam ta pani. O nie, ta jest lepsza. O, patrz, jaka piękna twarz.
O, jest. Czemu to mi trochę przypomina coś z jakiegoś horroru?
Albo ta. Nie, ta jest straszna. Ciekawe. Ej, czemu ja mam jakiś napis na twarzy?
Patrz. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Tu, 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 tu.
O, patrz na moją twarz.
Ciekawe, dlaczego ci to przypomina horror. <laughs> Dobra, nie, ja chcę mieć to. O. To jest... Nie, no nie, nie, my jesteśmy pięknymi laskami.
Nie wiem, czy będzie lepsza twarz tutaj. O!
<laughs> Lol.
O, znalazłem idealną twarz. Halo, pozwólcie mi to założyć. Okej, znalazłem idealną.
<laughs> Chodź jeszcze tam, bo tu jest bardzo interesująco.
A tutaj są gotowce.
Trudno, może będzie dało się je ubrać. Da się je ubrać! Jej! O, ja chcę być...
A, to dziwne, bo tutaj...
Zawsze chciałam być wróżką. Czemu nie mogę być wróżką?
A ja nie chcę chodzić. Ej,
Ej, ja nie mam głowy! Co się stało?
całe szczęście, że to się nie chce załadować, tylko zdało mi to obok, bo to tak to już w samych majtkach chodził tutaj.
Ej, patrz, co się ze mną stało. Ja po prostu nie mam tekstur, czy jestem goła i nie mam głowy.
Ja nie będę komentował, jak dużo ona ma te...
Co to jest? Ja tego nie ubierałam.
Tego, jak mówię.
O, można być Sandrą.
Oha, a można być kimś dziwnym, patrz. Wyglądam idealnie.
Gdzie ty jesteś? Ta gra w ogóle jest jakaś dziwna. Gdzie ty?
O, czemu... <laughs> To ty?
Mam szyję nabitą na patyk.
Ej, czemu ja nie mam głowy?
Znaczy mam głowę. Moja głowa jest nabita na patyk, patrz.
Ja chcę być tą panią, ona jest <laughs> piękna.
To tutaj jest. Tutaj jest ta pani.
O, piękna pani. O, jacy jesteśmy piękni. To było tyle. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Zostaw łapkę w górę, bo jeżeli nie, to ja i Georg przyjdziemy do ciebie do domu i damy ci ciasteczko.
Co ja robię ze swoim życiem? Czemu ja się na to zgodziłem? Jaki jest sens życia? Czy ziemia jest płaska? Czy ja umiem grać na pianinie? Czy ja jestem dziewczyną? Tego nikt nie wie.
I nikt się nie dowie.